Cześć, mam na imię Beata. Chciałam się podzielić świadectwem z mojego życia, jak Pan Jezus zadziałał, jak całkowicie przewartościował moje życie. Kiedyś byłam człowiekiem bardzo impulsywnym, wybuchowym. Często kłóciłam się z moimi koleżankami w pracy. Musiałam wszystko mieć dokładnie poukładane. W ogóle nie odczuwałam Bożej miłości. W ogóle Pan Bóg do niczego nie był mi potrzebny tak właściwie, bo byłam zdrowa, byłam młoda, miałam rodzinę, mieszkanie, pracę. I dopiero jak zaczęły kłopoty się z, z moim małżeństwem, w mojej rodzinie, dopiero zaczęłam odczuwać właśnie brak Bożej miłości, brak takiego poczucia bezpieczeństwa, brak przynależności. Yy, I przestałam się w ogóle chcieć żyć. Moje życie straciło sens. Chciałam to życie jakoś zmienić, chciałam zmienić swoje postępowanie i sama nie byłam w stanie. I wtedy przyznałam się, jakim jestem marnym robaczkiem. I powiedziałam po prostu: Panie Boże, pomóż mi, bo sama nie jestem w stanie nic zrobić. I w bardzo krótkim czasie od tego momentu Pan Bóg na mojej drodze postawił sąsiadów, którzy zaproponowali, że zabiorą mnie na mszę z modlitwą o uzdrowienie. To była taka fajna sytuacja, bo właśnie przyszła sąsiadka niby na herbatę, a okazało się, że mają jedno miejsce wolne w autokarze. Koniecznie chciała mnie tam zabrać. Początkowo wcale nie chciałam, bo nie byłam zainteresowana. Ale pomyślałam sobie, że nie mam nic do stracenia. I pojechałam. Z tej mszy wróciłam całkowicie odmieniona. Tam Pan Bóg przewartościował moje życie, zmienił mnie. Po powrocie okazało się, że moje życie ma sens, że nabrałam chęci do pracy, że nie traktuję ją jako zła koniecznego. Zaczęła mi sprawiać radość. Już y, moje koleżanki mnie nie denerwowały, pacjentki mnie nie złościły. Y, nawet moje koleżanki powiedziały, że bardzo się zmieniłam. Stałam się człowiekiem spokojnym, łagodnym, uśmiechniętym. No i tak zostało do teraz. I cały czas czuję Bożą opiekę, Bożą miłość.